Makowce upieczone. Widziałem, że u Mirka Miniszewskiego tak. Posprzątane, goście zaproszeni, prezenty pod choinką. O, tutaj Mirek do mnie pisze. Za moment się z Mirkiem skontaktuję. To będzie niespodzianka. Mirku, poczekaj cierpliwie. Posprzątane, tak. Goście zaraz przyjdą. Mikołaj pewnie też. Cieszę się, bo przed Mir... <laughs> Cieszę się, bo przed momentem od Mirka dostałem dobrą wiadomość. I tą wiadomością się za moment z wami podzielę. Nie przypominam sobie, żeby te ostatnie lata świętowania wywoływały u mnie jakikolwiek uśmiech. I dzisiaj chciałem też w tym dniu przypomnieć też i wam, jak wyglądała pierwsza Wigilia na pograniczu. Pierwsza Wigilia w trakcie trwania tego kryzysu od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Na ten telefon otrzymałem yy, prośbę o pomoc. Wiele próśb o pomoc przychodziło do mnie w tamtym czasie. Wówczas byłem też dziennikarzem T V N dwadzieścia cztery. I pojawiła się informacja o tym, że grupa syryjskich uchodźców na bagnach niedaleko Michałowa prosi właśnie o wsparcie, prosi o coś ciepłego i prosi też o ochronę międzynarodową w Polsce. Nie chcieli wywózki, wśród nich było dwóch nieletnich. Straż Graniczna została o tym powiadomiona, ale wcześniej grupa Granica próbowała też do nich dotrzeć. Niestety warunki były tak trudne, wolontariusze grupy Granica próbowali dotrzeć, ale niestety, tak jak mówię, warunki były na tyle trudne, że nie było możliwości, żeby przedrzeć się przez te bagna w nocy, w świąteczny wieczór. Straż Graniczna pojawiła się. Ja w swoich mediach społecznościowych poinformowałem o tej grupie, o tym, że ta grupa prosi o pomoc i o ochronę międzynarodową, licząc na to, że, że nie zostaną wyrzuceni na Białoruś. Niestety zostali wyrzuceni. O tym też się dowiedziałem właśnie w trakcie tej przerwy świątecznej. Byłem w bezpośrednim kontakcie już ze strony białoruskiej. Jeden z członków tej grupy dokładnie opisał to, w jaki sposób byli wyrzuceni, ale mówiłem wam o tych nieletnich, którzy byli w tej grupie uchodźców syryjskich. Tam był taki szesnastoletni Obadach, który znowu próbował przejść do Polski w tym czasie, kilka dni później, po, po tym wyrzuceniu ich na Białoruś, był.
I pisała też o tym Gazeta Wyborcza, Joanna Klimowicz. Jeżeli się nie mylę, on był nawet już w Białymstoku samym, skąd został zabrany i wyrzucony znowu przez płot na stronę białoruską. I wówczas trzydziestego pierwszego grudnia, w ostatnim dniu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, odezwała się do mnie ówczesna członkini Grupy Granica, obecnie e, chyba założycielka Fundacji Bezkres, Kaja, i poinformowała, że udzielają pomocy właśnie w lesie temu szesnastoletniemu Syryjczykowi. Został on przywieziony do Sokółki, do szpitala, ale wcześniej też go tam na parkingu przejęli, zaopiekowali się nim członkowie Ocalenia, Fundacji Ocalenie, i zaprowadzili go bezpośrednio do szpitala. Ja wówczas, tak jak wam wspominałem, byłem w telewizji T V N dwadzieścia cztery. Od początku zgłaszałem właśnie to, co się dzieje, chociażby w sprawie tego chłopaka swojej stacji. Temat nie był podejmowany. Dopiero po artykule Gazety Wyborczej usłyszałem, żeby może pochylić się nad, nad tym tematem, co chętnie chciałem uczynić. A jak powiedziałem jeszcze wydawcy, że widzimy tego chłopaka właśnie w Sokółce, że, że on tam jest, no to liczyłem na to, że o tej historii będzie można opowiedzieć widzom stacji, w której wówczas pracowałem. Mieliśmy zdjęcia, mieliśmy nagrania, wszystko było zdokumentowane. Można było opowiedzieć o tym, jak wyglądają święta, jak ten czas świąteczny wygląda na pograniczu polsko-białoruskim. Była tam też ekipa z Polsatu, chyba Kasia Szatułowicz, która miała chyba jedno też wejście w swojej stacji, a ja nie miałem. Mimo że prosiłem swojego wydawcę o to, żeby, żeby wziął ten temat. Zastanawiam się, czy mówić wam, jak wyglądały te rozmowy, jak próbowałem przekonywać do tego tematu i co słyszałem z drugiej też właśnie strony. Generalnie, może zamykając to w jednym zdaniu, było kompletne, kom-, był kompletny brak wyczucia, zrozumienia tego, o czym, co tutaj przeżywamy, co się dzieje. I wówczas, podczas tego mojego dyżuru, widz T V N dwadzieścia cztery nie dowiedział się o tej historii, mimo że byliśmy gotowi w każdym momencie o tym mówić. Byliśmy na miejscu pod szpitalem w Sokółce, a z tego szpitala ten chłopak został później przewieziony do białostockiego szpitala. E, późnym popołudniem skończyłem swój dyżur, wróciłem do domu.
No i otrzymałem wiadomość, chyba około godziny dziewiętnastej, że Straż Graniczna zabiera tego chłopaka ze szpitala i wiezie go w kierunku Bobrownik. To oznaczało, mogło oznaczać, że zostanie po raz kolejny wyrzucony na białoruską stronę. Wówczas napisałem jeszcze raz maila do swojej stacji z tą informacją i zadeklarowałem gotowość relacjonowania nadal tego, co się dzieje. Mogłem zejść z dyżuru i, znaczy wyjść z domu i wrócić na dyżur, żeby o tym opowiedzieć. No i tak się stało. I wtedy po godzinie dwudziestej pierwszej miałem jedno wejście w tej sprawie.
Obadach, Syryjczyk, który, jak mówiłeś już.
I ludzie, którzy to usłyszeli nawet w stacji u mnie, byli wstrząśnięci. Jak to tak? Chłopak, koniec roku, syryjski uchodźca. Ostatecznie nie został wyrzucony Obadach, szesnastoletni wówczas Syryjczyk. Zaopiekowała się nim prawnie Magdalena Choróży, prawniczka. Wiem, że chłopak trafił do domu dziecka. <clears throat> Chyba to był dom dziecka w Supraślu, więc ta historia w tamtym momencie skończyła się dobrze. Ale możecie sobie wyobrazić, co czułem wówczas podczas i świąt Bożego Narodzenia, i, i później, i, i w noc tą sylwestrową. Jak to wszystko wyglądało. A później kolejna Wigilia, gdzie pięć dni przed wieczerzą w roku tą świąteczną, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, Straż Graniczna z Bobrownik właśnie wyrzuciła na drugą stronę Syryjczyka, starszego mężczyznę. Zaraz wam przypomnę, kim on był. Wszystkie te sytuacje notowałem u siebie i przedstawiałem wam na swojej stronie, czy to na Facebooku, czy na YouTubie. I dwudziestego czwartego grudnia zamieściłem taką informację, że pięć dni przed Wigilią strażnicy graniczni z Bobrownik wyrzucili Jabera Awada al-Jawabra na Białoruś, zarządzaną przez krwawego dyktatora. Mężczyzna dzień później zmarł. I tak wyglądała kolejna Wigilia. Ta, zanim jeszcze się rozpoczęła, No to świątecznie odezwał się, bo tak mówię, z sarkazmem, z ironią, wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski na antenie Polsat News, który nazwał tych ludzi na pograniczu, którzy uciekają przed wojną, przed biedą, nazwał ich bydłem.
To bydło, które było ściągane po prostu po to, żeby forsować nasze granice tylko i wyłącznie w celu zdestabilizowania sytuacji, musi po prostu wiedzieć, że nie będzie bezkarne, tak jak to jeszcze do niedawna było.
Czy nie przesadzał, nie przesadza pan? No to jednak to są ludzie.
Więc tak naprawdę zbyt wiele się nie zmienia. Ale za moment, za moment, słuchajcie, dzięki temu, że wy jesteście, dzięki temu, że udzielacie nam tutaj też i na pograniczu, nie tylko, wiele swojej energii, za co chciałbym wam bardzo podziękować, za każdy komentarz, za każdy like, bo to, czy udostępnienie, bo to powoduje, że te informacje, które przekazuję nie tylko o pograniczu, docierają szerzej i próbuję się w taki też sposób przebić z tymi informacjami, o których nie mówią te media głównego nurtu. No i takie światełko świąteczne zapaliliście nam wszystkim, wspierając zrzutkę na rzecz Agaty Kluczewskiej, która założyła Podlaskie Ochotnicze Pogotowie Humanitarne, która ostatnie lata swojego życia poświęciła na ratowanie innych, na wspieranie nie tylko uchodźców i migrantów, ale również takich ludzi jak ja, członków Podlaskiego Ochotniczego Pogotowia Humanitarnego, bo Agata y, przez y, długi czas, przez ponad rok bodajże, jeżeli nie więcej, jeżeli się mylę, to przepraszam najmocniej, yy, umiała zorganizować finansowanie tych działań pomocowych, dzięki czemu można było się poświęcić temu w zasadzie w stu procentach, yy, żeby nieść tę pomoc i wyręczać państwo yy, w tym działaniu takim humanitarnym na pograniczu polsko-białoruskim. Agata w tym momencie dochodzi do siebie, przeżyła bardzo wiele, też złego. Trochę była zapomniana przez środowisko te aktywistyczne, ale przed świętami tutaj wspólnie z Mirkiem Miniszewskim, z Ewą Dymek przygotowaliśmy zrzutkę, żeby wesprzeć Agatę. I właśnie to, co wywołało mój uśmiech na, na twarzy na początku tego naszego spotkania, to był S M S od Mirka, który napisał, że na zrzutce Agaty jest już dwadzieścia tysięcy. To zapewni bezpieczeństwo finansowe Agacie i jej rodzinie na kilka miesięcy. I to jest bardzo ważne i za to serdecznie wam dziękuję. Dzwonię do Mirka, nie wiem, co tam się będzie działo, czy Mirek odbierze, czy ma czas, czy już pałaszuje makowca.
którym chwalił się na Facebooku.
Halo.
Cześć Mirku!
No cześć.
Jesteśmy na antenie,
A dlaczego na antenie jesteśmy?
bo są święta i składamy życzenia i cieszymy się z tego, że ludzie pamiętali i pamiętają na przykład o Agacie Kluczewskiej i wpłacili na jej zrzutkę, żeby ją wesprzeć. Już dwadzieścia tysięcy, tak? Bo od ciebie tę informację dostałem w trakcie tego spotkania.
Tak, tak, dwadzieścia jest, no.
Mirku, coś chciałbyś też powiedzieć może tym, którzy yy, właśnie zapalili te światełko nadziei?
Nie no, to jest jedyna, jedyna, jedyna dobra informacja w tym roku. Yy, całym. Dobrze, że tak się zamyka ten rok. Mam nadzieję, że nie ostatnia. Ja ostatnio nie miałem zbyt wielu powodów do radości. <clears throat> Więc cieszę się, że tym bardziej udało się chociaż jedną rzecz zrobić. Bo yy, to, w jakiej sytuacji się znalazła Agata, po prostu wymagało takich działań i mieliśmy takie po prostu, jak to się mówi, nie zostawia się towarzyszy, którzy zostają w lesie.
Nie zostawia. Mirku, słyszę, że chorujesz.
Mm-mm. Nie, mam taki głos po prostu z ciemności.
<laughs> Od siedzenia w ciemności.
Od siedzenia w ciemności taki głos mam, no.
A powiedz, jak tam makowce, jak te bomby kaloryczne?
No czekam, bo dzisiaj na Wigilię tam do sąsiadów idziemy, do sołectwa we wsi obok. Sobie po prostu wyczarowałem to sołectwo, bo tak pisałem całe lata o sołectwie, gdzie są mili ludzie, gdzie wymyśliłem sobie takie sołectwo we wsi obok, a ono się naprawdę zrobiło. Mamy bardzo fajną panią sołtys ze super mężem, fajnymi dzieciakami, się zaprzyjaźniliśmy i mamy naprawdę, teraz naprawdę wieś obok, tak jak ona była tam wymyślona w tych moich książkach, to teraz ona naprawdę istnieje. Może nie robimy jeszcze kogla-mogla, ale myślimy o tym.
To wspaniale, Mirku, ten wieczór u ciebie się zapowiada. Mirek, jakieś jeszcze takie życzenia tutaj na koniec?
Nie no, chciałbym, chciałbym y, życzyć nam wszystkim, żebyśmy wyszli z ciemności, bo ludzie tego nie widzą. Ja patrzę, jak ludzie y, żyją w nieświadomości tego wszystkiego, co się dzieje. Nie, nie dostrzegają pewnych procesów, a robi się coraz ciemniej. I niepokoi mnie, że ludzie tego nie widzą. Nie chcę psuć nastrojów świątecznych, ale wystarczy sobie zobaczyć ostatnie doniesienia z ostatnich dni, w jakim, w jakim kierunku podążamy jako kraj. I to jest mrok.
Więc chciałbym, żebyśmy byli bardziej świadomi tego, co się dzieje, bo tylko przez to, że będziemy świadomi, będziemy mogli uniknąć jeszcze gorszych rzeczy. I tego wszystkim życzę, świadomości.
Dzięki, Mirku. Pozdrowienia dla Marysi, dla Julka i dla mm, mieszkańców sołectwa.
Tak jest.
I smacznego makowca.
No, to na razie.
Trzymaj się, cześć Mirku, cześć.
Cześć.
Mirek Miniszewski o mroku, o ciemności. No i w kontekście tego, co też mówiłem o tych poprzednich y, świętach, które były jeszcze w czasie, gdy rządziła Zjednoczona Prawica, której tak się wszyscy baliśmy i liczyliśmy, że w tych wyborach do kolejnych, do Sejmu, do Senatu uda się wygrać tym ludziom, tym politykom, którzy no wiedzą, co to jest prawo człowieka, są wrażliwi i nie będą nas wciągać do tej ciemności, ale okazuje się, że jest inaczej. To jeszcze na sam koniec ode mnie, no może prawie na sam koniec, życzenia i podziękowania dla tych wszystkich, którzy odwiedzali mój kanał, moją stronę Czaban robi raban, którą tworzę dzięki też niezwykłym ludziom, patronom, patronkom, tym, którzy odwiedzają mój profil na stronie Buy Coffee czy na subpi kropka p l, bo to tylko dzięki Wam mogę uprawiać nadal dziennikarstwo, mogę publikować, mogę przygotowywać te materiały, dokumentować to, co się dzieje tutaj. Myślę, że tak bardziej szczegółowo chciałbym zdążyć Wam opowiedzieć jeszcze przed zakończeniem tego roku, co się wydarzyło w przeciągu dwa tysiące dwudziestego czwartego, który powoli się kończy. Też tej świadomości, ale też ciepła i spotkań z bliskimi, dobrymi ludźmi. Chciałbym, żebyście właśnie w te święta mieli ich obok siebie i mogli się też zwyczajnie pocieszyć tym momentem, tą chwilą, sobą nawzajem, bo to daje nadzieję. To, że wy jesteście, to, że od was tyle ciepła bije, bo to widzę i w komentarzach, i czasami w bezpośrednich spotkaniach. No w ogóle jestem zachwycony tym, że kilku z moich patronów zostało ratownikami humanitarnymi. Dzięki tej naszej znajomości Udzielili pomocy wielu ludziom tutaj na pograniczu. Z całego serca wam za to dziękuję. A już na sam, sam koniec połączymy się z panem Edwardem Tołoczko, człowiekiem, który gdzieś tam w Warszawie mieszkając też przeżywa to, co się dzieje na pograniczu. Poznaliśmy się z panem Edwardem przez to, że pan Edward zorganizował rzeźbę, która ostatecznie na jakiś czas pojawiła się przed Urzędem Miejskim w Michałowie. Rzeźbę symbolizującą to, co się do tej pory wydarzyło na pograniczu polsko-białoruskim i przy granicy z Ukrainą. I tym telefonem z panem Edwardem, który zadzwonił do mnie, zanim rozpocząłem spotkanie z wami, ale to się okazało, że będzie chyba znakomitą puentą przedświąteczną, świąteczną tego naszego dzisiejszego spotkania. Zatem telefon do pana Edwarda i wesołych świąt.
Może być?
Pięknie, panie Edwardzie. Dziękuję ślicznie.
Panie Piotrze, panie Piotrze, wszystkiego najlepszego. Kochany, dziękuję Bogu, że pana poznałem.
Panie Edwardzie, to ja dziękuję, że poznałem takich ludzi jak pan, pana małżonka.
Dziękuję, że... Dziękuję, bardzo dziękuję i proszę wszystkich pozdrowić, wszystkich znajomych, wszystkich, których pan spotyka w lesie, i ludzi, i zwierzęta. I zwierzęta, kochane.
Dziękuję, panie Edwardzie. Panie Edwardzie, czy chce pan, żeby te życzenia też były wyemitowane?
Tak, tak.
To będą. Dziękuję, panie Edwardzie. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, panie.
Ściskam i panu, i pana małżonce życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Pozdrowienia od mojej żony również.
Dziękuję ślicznie. Proszę się trzymać.
Dobrze.
I tymi życzeniami chciałbym się też i z wami podzielić. Chyba trudno dodać coś więcej. Pan Edward swoimi słowami, emocjami wyraził to, co wszystkim wam również chciałbym przekazać. Dziękuję, że jesteście.
Dziękuję, że pamiętacie o granicy, o tym, co się tutaj dzieje, o ludziach w drodze, o uchodźcach, o migrantach. Dziękuję też, że pamiętacie o takich ludziach jak Agata Kluczewska, która dodała ostatnie lata swojego życia tej sprawie, poświęciła wszystko, a dzięki wam wie, że nie jest sama i nawet w trudnej dla siebie, dla swojej rodziny sytuacji może liczyć na wasze, na nasze wsparcie. Spokojnych, radosnych świąt. Trzymajcie się ciepło. Nazywam się Piotr Czaban i witam Was na kanale Czaban robi raban. Miałem opowiadać o muzyce i przyrodzie. Jednak od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku informuję głównie o kryzysie humanitarnym, który nadal trwa. I dzieje się tu, gdzie mieszkam, czyli na Podlasiu, na pograniczu polsko-białoruskim. Czasami poruszam też inne, ważne dla mnie tematy. Wszystkie moje publikacje powstają dzięki wsparciu patronów na portalu patronite kropka pl ukośnik Czaban robi raban. Jeżeli uważasz, że to, co robię, jest ważne, dołącz do tego grona. Z kolei stawiając mi wirtualną kawę na portalach Suppi i Buy Coffee, stawiasz na niezależne dziennikarstwo.